Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał. Tam rozwiążę przykład B. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Tutaj już nie będzie występowała cyfra parzysta, ok? Bo chcielibyśmy, aby w liczbach dwucyfrowych, które teraz tworzymy, była tylko jedna cyfra parzysta, czyli zablokowaliśmy cyframi parzystymi cyfrę dziesiątek, no to w miejscu cyfry jedności mogę wpisać tylko cyfry nieparzyste, to znaczy jedynkę, trójkę, piątkę, siódemkę oraz dziewiątkę. Dlatego mam tutaj jeszcze raz cztery możliwości, a tutaj jest pięć możliwości, co łącznie daje nam dwadzieścia możliwości. Dobra. Następnie chcielibyśmy, aby w miejscu cyfry dziesiątek pojawiały się cyfry nieparzyste, a w miejscu cyfry jedności cyfry parzyste. Czyli tutaj ustawiam dwójkę, czwórkę, nie, nawet zero mogę też wstawić. zero, dwa, cztery, sześć, osiem, a tutaj wstawiam tylko cyfry nieparzyste, czyli jedynkę, trójkę, piątkę, siódemkę oraz dziewiątkę. Tu mam pięć możliwości, tutaj mam pięć możliwości, co łącznie daje mi dwadzieścia pięć takich możliwości. No i teraz weźmy przypadek, w którym w liczbie dwucyfrowej obie cyfry to są cyfry parzyste, czyli tutaj wstawiam dwójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, a tutaj mogę wstawić zero, dwa, cztery, sześć oraz osiem. Tu mam cztery możliwości, w tym miejscu mam pięć możliwości. Łącznie otrzymujemy dwadzieścia takich możliwości. I teraz, jeśli dodamy te wszystkie możliwości, otrzymamy sześćdziesiąt pięć takich liczb. sześćdziesiąt pięć liczb. I to jest rozwiązanie przykładu A. Tak ono, moi drodzy, będzie wyglądało. Przejdźmy do odcinka bonusowego.